Hejka, co ja dzisiaj dla Was mam, to jest po prostu hit. Znalazłam promocję na kalendarze adwentowe oraz zestawy. Chodzą one z Hebe, tam jest tyle kalendarzy i zestawów, więc wrzucę Wam linki. Dziś otworzę dwunastodniowy kalendarz adwentowy ze Starej Mydlarni, a jeżeli chodzi o kalendarz adwentowy z Hebe, to otwierałam już go na kanale i link znajdziecie do niego również w opisie. Coś, co ja najbardziej lubię, czyli zestawy kosmetyczne, one są naprawdę często bardziej opłacalne niż kalendarze adwentowe i tutaj wybrałam zestawy z takimi kosmetykami, które ja już używałam i które mogę Wam polecić dla Was na prezent, czy dla Waszych mam, babć, cioć. I naprawdę, słuchajcie, tutaj takie wychodzą hity cenowe, że na przykład tutaj za jeden kosmetyk byśmy musieli, wow, oddzielnie zapłacić tyle, co za zestaw, a one są dwa w środku, więc wow. A na sobie mam dzisiaj cudowny żakiet. Słuchajcie, on kosztuje tylko sześćdziesiąt dziewięć złotych. Zobaczcie, jakie ma cudne guziki i tkanina taka ala tweedowa, bukle, no po prostu przepiękny, elegancki. Myślę, że na święta i na inne okazje sprawdzi się cudownie, więc oczywiście linka do niego znajdziecie w opisie.
Zacznę sobie, słuchajcie, od zestawu UZDROVISCO. Na niego jest największa przecena, ponieważ aż pięćdziesiąt procent i nie są to stare zestawy. Zobaczcie, data kosmetyków dwa tysiące dwudziesty ósmy, więc bardzo długo. W środku znajdują się dwa kosmetyki z serii BioLift, e, wymazujący zmarszczki Perfector oraz krem liftingujący przeciwzmarszczkowy i jeden kosmetyk kosztuje sześćdziesiąt złotych, więc łącznie byśmy musieli zapłacić sto dwadzieścia złotych, a za ten zestaw wychodzi tylko sześćdziesiąt złotych, więc mamy pięćdziesiąt procent rabatu. I ja te kosmetyki, słuchajcie, już używałam. Tutaj jest informacja, że one są do cery dojrzałej, natomiast ja bym się tym nie sugerowała, ponieważ w środku jest napakowane substancjami aktywnymi, przeciwzmarszczkowymi. Oczywiście możecie sprawić też taki prezencik dla jakiejś kobietki z waszej rodziny, czy też przyjaciółki, ponieważ warto. Ja już sobie, słuchajcie, używałam tego perfektora. I jeżeli chodzi o składniki aktywne, to tutaj w pierwszym kosmetyku znajdują się kosmetyczne nici BioLift, które tworzą na skórze sto procent naturalną, przestrzenną, napinającą sieć liftingującą. Jest to właśnie opatentowana technologia i takich rzeczy szukam w kosmetykach. Kamelia zwiększa produkcję kolagenu, właśnie antyoksydacyjnie również działa. Perfektor cery to jest e, mieszanina unikalnych składników mineralnych i polimerowych, które właśnie wygładzają, oraz estry jojoba. W kremie oczywiście mamy również nici BioLift, kolagen akacjowy, kamelia oraz nowy kolagen trzy razy mocniejszy z efektem antygrawitacji, zaawansowane stymulatory kolagenu typu jeden, dwa i trzy pozyskane z gwiezdnej algi, które zagęszczają strukturę skóry. Ten kosmetyk też będzie fajny na Napinanie i na owal naszej twarzy, a wiadomo, że z wiekiem to idzie pierwsze. Więc ode mnie serdeczna polecajka tego zestawu, link znajdziecie w opisie. No słuchajcie, za sześćdziesiąt złotych dwa produkty i z zaawansowaną technologią toż to hit. I kolejny hit jest to MIYA NeuroGlow. Ja używam tych kosmetyków i już nawet nie jedno opakowanie i ten zestaw kosztuje pięćdziesiąt złotych. Mamy w środku dwa produkty. I jeżeli chcielibyśmy kupić je oddzielnie, trzeba by zapłacić pięćdziesiąt złotych za każdy z nich, czyli stówkę, a tutaj za pięćdziesiąt złotych mamy, słuchajcie, aż dwa produkty. Ja wiem, że na marki kosmetyczne często są promocje, ale ja nigdy nie widziałam pięćdziesiąt procent taniej kosmetyków, więc naprawdę rewelacyjna okazja. W ogóle jak tak się przyjrzycie, co MIYA wypuszcza, no to naprawdę dużo zaawansowanej technologii. No i tutaj mamy serum z egzosomami, które przeciwdziała pięciu głównym objawom starzenia. Przede wszystkim jest to serum ujędrniające, które zawiera egzosomy z gorzkiego melona i jest to nowoczesny system dostarczania substancji biologicznie czynnych do skóry, pobudza fibroblasty do produkcji kolagenu, zapewniając jędrność i sprężystość skóry. To nie są tylko takie, wiecie, pisanie, że ta skóra będzie sprężysta, tylko faktycznie mamy tutaj informacje, jakie to są składniki i to jest dla mnie najważniejsze. Wyciąg z Acmella oleracea, nazywany ziołowym botoksem, obecny w niej spilantol, zmniejsza napięcie między, mięśni, rozluźniając, relaksując, a tym samym spłycając zmarszczki, głębsze bruzdy, stymuluje fibroblasty do zwiększenia produkcji kolagenu, elastyny, poprawia jędrność, sprężystość, olej z dzikiej róży, wyciąg z korzenia nawrotu purpurowego rewitalizuje oraz odżywia i wzmacnia barierę ochronną skóry. Serio, mówię Wam, to jest moje ulubione serum i nie wiem, ile już buteleczek zużyłam i nawet jeszcze kilka mam w zapasie. Teraz mocarny krem, który ja używam na noc, ale nie używam go codziennie, ponieważ trzeba skórę do niego przyzwyczaić. Neuronight krem naprawczy do nocnej regeneracji. I słuchajcie, tutaj mamy coś, co jest bardzo rzadko spotykane w kosmetykach, czyli kwas GABA, znany z neurobiologii jako neuroprzekaźnik odpowiadający za wyciszenie, przywraca skórę równowagę, dzięki czemu staje gładka, miękka, bardziej sprężysta. Neuropeptydy rozluźniająco właśnie działają na mięśnie odpowiedzialne za powstawanie zmarszczek mimicznych, to już wiemy. Mamy tutaj oligosacharyd z brązowych alg, który zmniejsza objawy starzenia, zwiększa elastyczność, jędrność, redukuje zmarszczki oraz olej z czarnej porzeczki, źródło cennych antyoksydantów, wzmacnia, nawilża i przywraca naturalny blask. Więc słuchajcie, słuchajcie, tutaj po prostu kosmetyki są napakowane drogocennymi składnikami, więc za dwadzieścia pięć złotych jeden produkt, szczerze, naprawdę rewelacyjny. Używam i lubię, dlatego polecam, bo wiem, że zestawy W takich cenach szybko lubią się wyprzedawać, więc link w opisie. No i cóż Wam powiem, e, czytając różne drogie kosmetyki, możemy przeczytać, co one tam zawierają i często nie mają aż tak zaawansowanych technologii, więc e, naprawdę tutaj cena moim zdaniem jest aż za niska, a wiecie, trochę śledzę tego świata kosmetycznego i tutaj mamy z Bielendy z serii Chrono Age. To są ulubione kosmetyki mojej mamy. Ja sobie też ich czasem używam. Najczęściej właśnie tego kremu pod oczy i tutaj mamy ponownie innowacyjna technologia, ale opatentowana, więc tylko Bielenda używa właśnie tego, co my tutaj mamy. Chciałam pięknie otworzyć, niestety nie udało się, ale trudno. Przyjeżdża dzisiaj do mnie mamuśka, więc od razu wiem, że już ustawiona jest w kolejce na te kremy. Słuchajcie, ten zestaw kosztuje tylko trzydzieści trzy złote, więc szesnaście pięćdziesiąt za jeden produkt. Mamy tutaj krem do twarzy na dzień oraz w zestawie dodatkowo będzie krem pod oczy. Te kremy są, słuchajcie, naprawdę w dużej pojemności. Jest to pięćdziesiąt mililitrów i kremik pod oczy Chrono Age. Tutaj kosmetyki zawierają epigenetyczny kompleks antyoksydacyjny, który zapobiega dysregulacji genów zegara biologicznego, zmniejszając podatność komórek skóry na uszkodzenia. Neutralizuje szkodliwe substancje, na które eksponowana jest skóra przez cały dzień. Ogranicza wnikanie cząsteczek smogu do skóry, stymuluje produkcję kolagenu oraz wzmacnia funkcje barierowe skóry. Jest to opatentowana przez markę Bielenda biomimetyczna baza kosmetyczna zapewniająca skórę przed przenikaniem do niej stałych cząsteczek. No to już mówiliśmy, także słuchajcie, no naprawdę nieźle. Jeżeli chodzi o cenę tych kosmetyków, jeżeli chcielibyśmy sobie oddzielnie kupić, to kremik kosztuje trzydzieści dwa złote do twarzy, a krem pod oczy, bardzo fajnie w ogóle mi się on sprawdzał pod makijaż, kosztuje dwadzieścia trzy złote, więc zestaw pięćdziesiąt pięć złotych oddzielnie by kosztował, a teraz za te trzydzieści trzy złote, no to naprawdę bajeczka bailando. No i polecam na prezencik, czy dla siebie też dziewczyny, bo serio ta technologia, tak jak mówię, te kosmetyki, które Wam pokazałam, one mogłyby kosztować dużo więcej i spokojnie zero można by dopisać do tej ceny, serio. Przechodzimy teraz do kalendarza ze starej mydlarni. Zobaczcie w ogóle, jak pięknie wygląda opakowanie. No i on jest teraz w przecenie. Normalna jego cena to sto siedemdziesiąt osiem złotych, a teraz jest za sto czterdzieści osiem złotych dziewięćdziesiąt dziewięć groszy. Mamy tutaj dwanaście okienek, więc średnio wychodzi dwanaście złotych czterdzieści groszy za okienko. Dajcie znać, czy używacie kosmetyki ze starej, starej mydlarni. Ja w tamtym roku troszeczkę sobie ich kupiłam. Były piękne świąteczne zapachy, widziałam. No i ten kalendarz, ja jeszcze go nie otworzyłam i tak pięknie pachnie. W ogóle jak dla mnie te opakowania wyglądają super, tak Minimalistycznie, ale elegancko. Złota, słuchajcie, tutaj nalepka, nakrętka, średnio za jeden kosmetyk dwanaście czterdzieści jeden, czy ja to mówiłam. Mamy tutaj limitowaną edycję żelu pod prysznic i jest on o zapachu Amber Melody. I tutaj mamy perfumowany słodko-cytrusowo-drzewny zapach, więc ja już otwieram i wącham. Powiem Wam, że to pachnie właśnie jak takie perfumy, bardziej takie uniseksy. Nie czuję tutaj nic takiego typowo słodkiego. sto mililitrów tego żelu. No i słuchajcie, sorki, że zaczęłam, może nie sorki, zaczęłam na początku od tych zestawów, bo wydawało mi się, że naprawdę są turbo ciekawe i turbo opłacalne. I tutaj w dwójeczce mamy chyba jakąś kulę do kąpieli z taką posypką. Zaraz zobaczymy, jak pachnie. Przeczytałam, słuchajcie, w opisie tego kalendarza, że jest to kostka ręcznie wyrabiana, odżywcza, a zapach to pomarańcza i cynamon. Ja zdecydowanie bardziej czu-, czuję tutaj pomarańcze, coś bardzo cytrusowego i świetny ten zapach jest naprawdę. Trójeczka. Ja myślę sobie, że kalendarze adwentowe na dwanaście dni mogą być spoko, jeżeli... A tutaj mamy, może to jest pomarańcza, halo! Kostka do kąpieli? No to to w ogóle, słuchajcie, mi pachnie jak takie e, zegarki, cukierki, pamiętacie? Na rękę. Ja, o, to, to jest takie słodkie. Także słuchajcie, to była pomarańcza, a to jest Thailand Forest. No i pachnie to jakoś tak cytrusowo również. <laughs> Nie wiem czemu Thailand, ale okej. Przejdźmy sobie do czwórki. W ogóle podziwiam e, grafikę tego kalendarza adwentowego. Oj, sorki za te hałasy. Wiem, że wiele z Was w tym roku mm, narzekało na grafiki. Myślę, że to jest taka klasyczna, fajna. I w czwórce znajduje się balsam do ust i to jest masło shea, a zapach to świeża pomarańcza. Do piątki, tutaj okienko nieco większe. A w środku znajduje się kolejny żel pod prysznic, sto mililitrowy, a zapach to kaszmir, aksamitny żel do kąpieli o owocowo-korzennym zapachu z nutami drzewnymi. No to wąchamy. Powiem Wam, że ten zapach tak mi przypadł do gustu. W ogóle są zupełnie inne te zapachy niż w tych wszystkich innych kalendarzach. Nie jest to nic takiego powtarzalnego, właśnie coś nietypowego. Szesnastka. Myślę, że na prezent bardzo elegancki jest kalendarz. Jaka szesnastka? Szóstka. I znajduje się tutaj pomarańcza i cynamon, krem do rąk. No i zobaczmy. Sobie tutaj od razu go zastosuję. Trzeba zdjąć zabezpieczenie i zobaczymy, jak to pachnie. Wow, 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 wow. Nie jest to taka typowa pomarańcza z cynamonem. To jest taki zapach bardziej złożony i wiecie, co mi to przypomniało? Jest taka piękna zimowa herbata um, z Tekane i on tak właśnie pachnie. Przepiękne zapachy. W szoku jestem. Siódemka. A ja mam bardzo nos wyczulony i dużo zapachów jednak jest takich, wiecie, Nic ciekawego. I w tej siódemce znalazła się maska do twarzy liftingująca. Nakładamy ją na dziesięć minut. Będzie ona ujędrniała. Zawarte w maseczce składniki aktywne wpływają na szybki lifting, naprężenie skóry. Mamy tutaj retinol, ceramidy, mleczko migdałowe. Więc powiem szczerze, szkoda, że tylko taka mała. Rozumiem, że naraz ją nakładamy, ale malutka saszetka. Jak było takie duże okienko, to chciałoby się coś większego. No i ósemka przed nami. W środku znajduje się krem do rąk Amber Melody, czyli mamy, słuchajcie, tutaj po prostu takie komplety razem z tym żelem pod prysznic. Jeśli nie lubicie słodkich zapachów, to to Wam przypasuje takie coś perfumo-, perfe-, perfumeryjnego. Nawet bym powiedziała, że lekko męskiego. Pamiętacie, jakie zapachy były, jak się wchodziło do Stradivariusa czy do innych takich sklepów? No to myślę, że do takich zapachów też trzeba dojrzeć. Mi się kiedyś nie podobało, teraz bardzo je doceniam. No i tutaj mamy mgiełkę perfumeryjną i jest to mgiełka do ciała oraz do włosów, drzewo sandałowe. Taki oto zapach tutaj właśnie dali. Dobra, no to wąchamy. Ma ona w mojej opinii tutaj też lekko ziołowe nuty, więc może być taka e, troszeczkę orzeźwiająca. Wiecie, jak te zapachy te ciasteczkowe, przyprawowe, cynamonowe potrafią troszkę przytłoczyć. Ta myślę, że nie będzie taka. W dziesiątce znajduje się u, jakiś proszek. Cóż my tu mamy? Powinni jakoś to opisać, tak mam wrażenie, ale uważam, że to jest puder do kąpieli. Tak sobie wąchałam i faktycznie pomarańczowo pachnie. To jest puder do kąpieli, pomarańcza i cynamon. Tutaj właśnie z tyłu możemy podejrzeć jakby zawartość oraz informacje o tych kosmetykach, składy, więc tutaj mamy sto gramów i jedenastka, przedostatnie okienko. Cóż to jest? Kolejny puder. I tutaj, czy to jest pieprz czerwony? Hmm. Według informacji z tyłu jest to odżywcza sól morska do kąpieli o rześkim, lekko drzewnym zapachu. Używać niewielką ilość i do około trzydzieści pięć trzydzieści osiem stopni temperatury. No, powiem Wam, że ten zapach jest bardzo ładny, ale zawartość tego pieprzu mnie zaskoczyła. Dobra, przechodzimy sobie teraz do ostatniego okienka. Dobrze mówię? Dwunastki. Zobaczymy. Tak, i właśnie z tyłu na tym kalendarzu widziałam, widziałam, że jakiś ciasteczek nam się pojawił. Także jeżeli lubicie takie słodkie mydełka, to jak najbardziej przypadnie Wam to do gustu.
I tutaj właśnie to było na opakowaniu. Mydełko imbirowy, ludek, pomarańcza i cynamon i jest one na bazie gliceryny o zapachu soczystej pomarańczy i aromatycznego cynamonu. Pojemność to siedemdziesiąt, nie pojemność, gramatura siedemdziesiąt pięć gramów. Pachnie ładnie, ale nieco mniej intensywnie niż te wcześniejsze produkty. Tak wyglądają wszystkie produkty z tego kalendarza adwentowego. Dajcie znać, czy macie jakieś ulubione produkty z tej firmy, co sądzicie o tym kalendarzu. Ja w tamtym roku właśnie kupowałam te fajne żele pod prysznic. Przypominam, że w opisie znajdziecie linka do każdego z zestawów oraz do kalendarza. I co najbardziej spodobało Wam się z tego odcinka, co stało się Waszym ulubieńcem. Jestem bardzo ciekawa. Dzięki za oglądanie. Do zobaczenia w niedzielnym vlogu. Pa, pa.